Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony oczywiście Chmielu, a to jest jak widzicie dokładnie kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Halo jeden Combat Evolved, dokładnie tak, gramy na Master Chief Collection, no oczywiście kontynuujemy naszą przeprawę w świecie Halo i w tym momencie w misji o nazwie Kartograf, jak dobrze pamiętacie, misja bodajże czwarta. Nic się nie zmieniło. Wiem, że ostatnim czasem nie było odcinków, ogólnie rzecz biorąc, już jest okres poświąteczny, także w tym czasie, tak jak mówiłem, nie było żadnych odcinków, no wiadomo, święta trzeba było je spędzić z rodziną, kurwa. Warthog zmiażdżył wszystkich moich ziomków. Um, i, I właściwie nie było żadnych odcinków ani z Halo, ani praktycznie z innych serii żadnych. No i teraz wracamy, wracamy już na pełnej pompie, cały czas będziemy do do następnych premier cisnąć, oczywiście z innymi gierkami, które są aktualnie na kanale, także na razie póki co się skupiamy na, znaczy nie skupiamy się na Halo, ale w tym odcinku skupimy się na Halo, bo gramy w Halo, no nie ma co się oszukiwać. Co to za skrzyneczka? Powiedzcie mi. O, dobra, życie, tak, to mi się przyda, to jest to. Um, co my wiecie, co mieliśmy w, aha, w poprzednim odcinku pamiętam, tutaj właściwie byliśmy w tym miejscu i tam mieliśmy znaleźć wejście do jakiejś sali, natomiast tam nas ten, yy, ten Covenant zatrzymał i nie daliśmy rady sobie po prostu tam wejść. I teraz musimy chyba dalej cisnąć, ogółem, ogółem rzecz biorąc. Strzelajcie do nich, dziwki. Dobrze to robicie, dobrze, dobrze, dobrze. Pięknie, chłopczyki, pięknie. Ten wybuchnąć powinien zaraz. Oj, gincie, gincie, chłopaczki. Te Covenanty to naprawdę takie biedne stworzonka. No nie ma co. No tak jak mówię, teraz będę się starał y, skończyć wszystkie te serie typu właściwie, y, wiecie, Evil, Devil Within i tam Far Cry cztery też planuję skończyć jak najszybciej, gdyż no nie ukrywam, ciągnie się ta seria, ciągnie. A niepotrzebnie, bo już dużo tej gry mi nie zostało. A tak się tą z nią pierdolę i wychodzi z tego, co wychodzi. Chcesz jeszcze jednego strzała, głupia kurwa? O, dobra. Zginął. Czekajcie, on ma fajną broń, nie? Tak, dokładnie. Plasma Rifle to jest to.
Świetnie, następni. W ogóle wjechałbym tu Warthogiem, ale nie jadę, bo się nie da, bo te skały są tak po prostu zmontowane, że się nie da po prostu. A te chłoptasie nasze są takie dziwne, że oni sobie po prostu zostają tam z tyłu, nie wiem czemu, zamiast iść mi i mi pomóc, to oni specjalnie na chama zostaną tam w tym aucie i będą na mnie czekać. Ej, ej, naszych ziomeczków jest, no troszeczkę, nie ukrywajmy, ale dziwne. O kurwa, stary, uhuhu. Nie wiem, czemu w ogóle latarkę miałem odpaloną tak a propos. No ginżesz, chłopcze. Już? Dobrze, dobrze, dobrze. Także co? Wiecie co? Też Halo jeden postaramy się szybko skończyć, żeby z dwójeczką już cisnąć, bo nie mogę się dwójki doczekać. Gdyż tam, z tego co wiem, ma być dużo lepsza grafika pod względem tam cutscenki mają być pozmieniane w ogóle. Także dwójeczka będzie dużo pewnie lepiej wyglądać niż ta część. To sobie wymienimy na Assault Rifle na przykład. O, tu jest ten kutafon. Znam go, znam go dobrze. Dobrze. Gin, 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 gin. Ich jest dwóch nawet. Wow, stary. Wow, wow, wow. Dobra, padł. No to jeden, jeszcze drugi tu gdzieś jest, nie? Gdzie on jest? Wow, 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 wow. Moment. Gdzie on zniknął, kurwa? Co jest? Gdzie on jest? Jest, dobra. Ślicznie, pięknie, o to mi chodziło. No teraz jedziemy z tymi małymi kowenantopodobnymi zwierzątkami. O kurwa, do tego nie mam... Ło, nie mamy nic ammo, nic, nic, a nic. Zbyt agresywnie tutaj ruszyłem, pasuje się wycofać troszeczkę. Co to za terminal? O, to Halo Channel, dobra, dobra. Halo Channel nas nie interesuje, bo oglądałem sobie w sumie jeden terminal i powiem wam szczerze, że to nie jest nic... Kurwa, Halo teraz mi się nie odpali może. Chcę grę, a nie Halo Channel. Dobrze, no. Kurwa mać. To jest ogółem rzecz biorąc nic innego jak kilka jakichś tam związanych z grą, że tak powiem, w danym miejscu filmików bardziej lub mniej związanych. Jak ktoś sobie chce obejrzeć, to sobie obejrzy, a jak ktoś nie chce, to sobie nie obejrzy. One i tak są. Eee... Kurwa, właśnie się odpaliło chyba, nie? Co się dzieje?
Okej, dobra, wiecie co, kontynuujemy już. Jak pamiętacie, przed chwilą, znaczy przed chwilą niestety wydarzyła się dosyć zła rzecz, która mi się nie podobała, bo odpaliłem sobie to Halo Channel i nie wiem z jakiej racji nagle w tym momencie wywaliło mi nagrywanie na kompie. Nie wiem, jak to było powiązane z tym, nie wiem, co się stało. W każdym razie kontynuujemy już tutaj sobie wrócimy na szybkiego zabiję tej kości. I no i co, lecimy z tematem, nie? Nie ma się co pierdolić, trzeba się brać do roboty. Sticky iki, przyjmujcie kurwy, głupie. A, haha, nie raszuj mnie tak pięknie. Hopczenzo, ło, ho, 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 ho. Dobra, wow, jeden padł. Z drugim są jakieś problemonsy. Za dużo sobie chłoptaś pozwala, widzę. No to nic. Tak go zraszujemy pięknie i zaraz spadnie. Dobrze, a my sobie weźmiemy tutaj tą apteczkę, która leżała. Przez co możemy sobie zebrać tu coś jeszcze. O tak, to się przyda na pewno. Wow, chłoptasie nie, coś widzę. Ściągnęły nie tak jak chciałbym. Ale to nic. To nic, to nic. Nie ma się co martwić. Teraz pytanie jest, jak ich tu ładnie ściągnąć, żeby oni nam nie zaszkodzili. Dobra, pięknie. Tak, wymienimy sobie broń na... A, może być plazma, bo co, nic innego nie mamy, to akurat plazma nam musi wystarczyć. O, i... No i co? Lecimy dalej z tematem. Co tu jest? O kurwa, kowenantów tutaj troszeczkę. Nawet się zdarzają mi tacy, ci, ci więksi. Znowu latarkę miałem odpaloną, nie wiem pókiego ciula, ale była odpalona. Na tych starczami się przydają te plazma właśnie shattery guny i tak jak tam tam woli. Plasma rifle to rifle to jest chyba, nie? To się przydaje akurat na nich, bo jak się naładuje, to z ładnym pierdolnięciem w nich trafia. No cholera, co tu się dzieje? Jak my tutaj mamy wejść, to ja nie wiem. Trzeba będzie się zastanowić. Choć tu skubańcu malutki, choć... A w dupsztal dostał.
Ktoś jeszcze? Jeszcze jeden, pięknie. Wszyscy. A, to takie karzełkowe, pierdko podobne zwierzęta, więc one to jakoś specjalnie nie zaszkodzą, no. O, tu jeszcze jest. To są te tarcze, nie? Nie mogę ich zebrać, nie wiem czemu. No nieważne, a tu co jest? Plasma pistol, o, plasma pistol, pistol, no, plasma pistol. Plasma rifle to jest to drugie. To, co ci mocniejsi noszą. Okej, wchodzimy do centrum logistycznego, kurwa. Pewnie jakoś to jest powiązane z tamtym miejscem, więc pewnie zaraz dotrzemy tam, gdzie mieliśmy dotrzeć. Wydupczaj, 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 wydupczaj. Ło! Moment, moment, spokojnie. Pięknie. Teraz tego drugiego znajdziemy tylko. Przyjmuje coś chyba, nie? Czy nie? Bo żeby się nie okazało, że ja tak w niego na... O, dobra. Przyjmował jednak, okej. O, coś jeszcze... Nie, dobra, lecimy w dół, tak? Tylko bez broni tak lecimy, ale... Lecimy, no.
Use the holopanel to shut down the security system.
O kurwa, odważne. I teraz będzie tam się odblokuje. No, musimy wracać w takim układzie.
Good. That should open the door that leads into the main shaft.
Ten wyglądał jak predator typo. Widzieliście centralnie, jeszcze miał takie ząbki. No perfidny predator z niego. Będzie tu przejście może tam, czy muszę... O, chyba muszę normalnie zadupczać. Normalną trasą chyba będę musiał cisnąć, tak mi się wydaje. No, chyba tak. No nic, czyli trzeba wyjść stąd, wsiąść na naszego Warthoga i... Warthoga i...
Mayday! Mayday!
I wracać tam.
twenty-two taking enemy fire! Repeat, we are under heavy fire and are losing altitude!
O!
We're on our way.
Spoko, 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 ja mam tylko kurwa plazma, plasma rifle. No kurwa, no to wpyty. Chodźcie tu, kto tu jest? Gdzie tu ktoś jest? Chodź tu ktoś. Chodź tu ktoś, kurwa. Chodź, chodź, chodź. No tak, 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 tak. Dobra.
Okej, świetnie. H P nie straciliśmy, o tyle dobrze, a mamy przynajmniej jedną broń. Więc trochę może przejdziemy z tą jedną bronią.
Bravo twenty-three is bringing us some heavy weapons. After I saw we were up against hunters, I thought you could use them. Let's move down the beach. Keep an eye out for any cargo we can salvage.
I co, że tędy mam zejść? O kurwa. Ja nie wiem, czy ja jestem godzien tędy schodzić, ale dobra, zeszliśmy, to już zeszliśmy. Apteczka jest. Ja no, może aż takich rzeczy nie będziemy potrzebować. Ale Warthoga sobie weźmiemy. Szkoda, że to nie jest ten nasz z tymi ziomkami, ale ten też się może przydać. Nie wiem, czy mam dalej jechać tą plażą, czy kurwa co. Chyba wiecie co, musimy zawrócić, no. Bo to się w tamtym kierunku jechało i w prawo właściwie powinien być ten spot, gdzie powinniśmy dotrzeć, także chyba tam naszym celem będzie tamten kierunek, tak mi się wydaje. O, Warthog, tutaj jest nasz Warthog z naszymi ziomkami. O tak, siemka. Wolę tego Warthoga, bo tutaj mogę przynajmniej czuć się trochę bezpieczniej o jednego gościa. Ten minigun, znaczy ten, ten tutaj C K M kurwa i tak się jako tako przydaje, więc nie jest to, to taki zbędny gadżet ten gunner. Jakoś tam ostrzeliwuje przeciwników. Okej, tutaj do góry wyjazd. Jest, o kurwa. Strzelaj, strzelaj, strzelaj do niego, strzelaj. Strzelaj do niego. O kurwa, ja wysiadam, ja wysiadam, ja wysiadam. A ty tam do niego strzelaj. Dobrze. Tu jest jeszcze jeden, ładnie go ostrzeliwujesz. Piękny teamwork, stary. Dzięki, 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 dzięki. A my tym, tym czasem wejdziemy sobie do środka. Zobaczymy, cóż tam odnajdziemy. Może być ciekawie, albo chujowo będzie. Zobaczymy. Okaże się wszystko za trzy, dwa, jeden. Bum, bum, bum. Ten chłop, co tu był, gdzieś kurwa zniknął. Shifted. Huh? Ten coś tutaj na obczajce był chyba jakieś. Cichutko.
Wy kiciusie, co ty tu, co wy tu robicie? Co wy tu wypierdalać mi stąd? Tylko mnie denerwują te malutkie karzełki, no. Coś tu jest na dole. No tu są. Hm, czyli dalej w dół, okej. Wow, Jesus. Takie schody to rzadko spotykane normalnie. O kurwa! O, spadłem. I to tak normalnie, bez przypału, bez żadnego przypału udało mi się tutaj zejść. To może się w tym momencie źle dla mnie skończyć. Nie wiem, czy ja w ogóle dobrze idę. Wiem, że schodzę w dół. Tego jestem pewien. A oprócz tego to nic nie wiem. Chcesz dostać serdeczny wpierdol? Dobra. Ktoś jeszcze? Świąteczny wpierdol. Może ktoś chce dostać? Hmm? Nic, chyba nikt, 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 nikt nie chce dostać świątecznego Christmas wpierdol tak zwany. Christmas wpierdol to nie jest dla nich. O, ale mi się to przyda, to mi się przyda z miłą chęcią, tak, dzięki. Kurwa mać. O, są te łód, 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 ziomy. Pięknie. Łód, łód, łuty zginęły. Lecimy dalej, kurde. Fajne jest to, ale nie powiem, że nie monotonna jest rozgrywka w Halo bardzo. Takie jest moje odczucie po jakimś tam czasie przegranym. Coś tu kurwa muszę zrobić, ale cóż to ja mam zrobić tu, to ja nie wiem. Hmm. Hmm.
Czekajcie, tutaj byliśmy, tak? Tu jest zejście na niższy level. Tutaj, tutaj. Tu na ten panel? Niby tu? O, chyba tu, no.
Analyzing. Halo's control center is located there. That structure appears to be some sort of temple or shrine, if I've interpreted this correctly. Interesting. A shrine is an unlikely place to put such a significant installation. Cortana to Captain Keyes.
The captain has dropped out of contact, Cortana. His ship may be out of range or having equipment problems.
Keep trying. Let me know when you've re-established contact, and then tell him that the Master Chief and I have determined the location of the control center. We'll be heading there as soon as we're topside.
Affirmative. Foehammer out.
Czyli do tego shrine'a musimy dotrzeć. Nie wiem, jak to się tłumaczy na polski, nie wiem, cóż to może ogólnie rzecz biorąc znaczyć, ale do tego takiego obręku, obręczy, czy coś czegoś. Znaczy obręcz to jest halo, ale ten shrine to... Szczerze to jakoś nie mam to specjalnie domysłu, o co jej mogło chodzić. I ogólnie rzecz biorąc to chujową trasą idę, bo tam nie dotrę do nich tędy. Nie tędy, nie tędy. Trzeba inaczej trasę przemyśleć. Momencik, gdzieś tu musi być zawijaz do góry. Czyżby tędy? Aha, tak, tędy, okej. Tu. Na razie musimy się stąd wydostać. A ten soundtrack, o kurwa, normalnie. Szok. Zresztą zawsze w Halo soundtrack był na świetnym poziomie, więc tu się nie ma co dziwić, że tak też w tej części jest. Kurwa. Ohoho, ho, bo mi tarcza się dropi, nie tak jak ja bym chciał. A te małe skubańce z tarczami tylko potrafią człowieka wnerwić, no naprawdę. Kurwa, jeszcze tam są. Uhuhu. Ten musi przyjąć dużo tych kolczyków, żeby padł skubaniec. O tak, pięknie. O to nam chodziło. Dobrze. Możemy dalej ku górze przemierzać się.
Kurde. No nie, <laughs> o nie. No co wy gada... Ja pierdolę. Gdzie my... No kurwa, no nie. Całą wieżę praktycznie do przejścia mam. Ja pierdolę. Czekajcie, tu gdzieś było wyjście, nie? Tu, tak? Okej. Po kolei, bardziej na spokoju, niezbyt tak odważnie jak w tym momencie i z dużą nadzieją, bo nadzieja to podstawa. Gincie, pięknie, tak, okej, a my sobie tutaj skucka troszeczkę tak. O nie, nie chuj, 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 nie skucka. Tam te kurwy niech złapią granata, okej. Okay. Yeah, that's right. Tutaj tego pięknie z pięści i lecimy dalej. Tak, żeby nas nikt nie trafił przy okazji. Pięknie, tutaj lewa. Lewa musi zostać odbita jak najszybciej, okej, tak. Dobrze. To jest to samo, tak. Okej, dobra, broń sobie wymienimy. Będziemy mieć więcej ammo i lecimy dalej do góry. Temat jest krojony do przodu. Pięk... O kurwa, nie tak pięknie. Ło ho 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 ho. O ho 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 ho. Ło ho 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 ho. Ło ho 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 ho. Was się tu skurwysyny duże nie spodziewałem w ogóle. Wow. Skąd oni się tu wzięli w ogóle? O Boże. Wszystkiego bym się spodziewał, tylko nie tych skubańców. Jeszcze tutaj w takim terenie, gdzie tu można centralnie spaść na sam dół. Nie, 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 tego się nie spodziewałem. A to chyba koniec tej iglicy, nie? Już jesteśmy chyba na szczycie. Oj, nawet pięknie achievemencik wpadł. Nawet nie wiem za co, ale wpadł. Trzeba się cieszyć, że wpadł.
Kurwa, ja to mam z tymi granatami pecha. Przecież ja sobie w ogóle w większości granatów, przynajmniej jakich rzucam, nie trafiam w tych skubańców małych. Ani tych dużych. Dobra. Świetnie, wyżej do góry lecimy. Z mało naboi, to jest główny nasz problem aktualnie, ale damy radę. Przynajmniej powinniśmy dać radę. Dobra, wychodzimy stąd, out. O kurwa, jest i ten z mieczem skubaniec, którego my nie lubimy. Ale już po nim. To był ten, co tu stał na początku na wejściu. Co nas chciał skubaniec zabić. O cholera, jeszcze wzięliśmy broń, której nie, do której nie było amunicji. Dobra, wiecie co, wychodzimy stąd jak najszybciej.
Cortana to Echo four nineteen. The Chief and I are topside, requesting pickup.
O kurwa, nie, nie, nie. Gdzie tu ktoś jest? Jezus Maryja, przecież oni na tarczach niewidkach cisną. Skubańce, dobra. Popadały. To my, znaczy nasz statek, bierzcie nas, bierzcie nas. Pick up dla nas, okej, do pelikana wsiadamy, jest.
Let's get moving. Foehammer, here are coordinates and a flight plan I've worked up.
Świetna Cortana jesteś, dzięki, że nam oplanujesz.
The Covenant did a thorough seismic scan, and my analysis shows that Halo is honeycombed with deep tunnels, which circle the whole ring.
I hope your analysis is on the money, Cortana. This Pelican won't turn on a dime.
Look on the bright side, Foehammer. The last thing the Covenant will expect is an aerial insertion from underground.
Patrzcie, kody Q R na ścianach u góry, Jezus. Ale byl... Czy z jakiej racji? No nie wiem, dobra, atak na sterownię. Sterownia Halo będzie atakowana przez nas. Może być agresywnie, nie powiem, że nie. O, są już te skubańce tutaj.
This is as far as I can go.
Roger that. We'll be able to find our way to the control center from here.
Good luck.
Dzięki za to.
Bowhammer out.
Dzięki za to, dzięki za to, naprawdę serdeczne dzięki, a my wysiadamy. Dzięki za tą podwózkę. Kurwa, jakie to jest wielkie, o Jezus Maria. Już, już walki, już, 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 spokojniej. A oni tu agresywnie z nami cisną. Ja tu ledwo co wylądowałem w, w celu pokojowym w miarę. A ci już nakurwiają do nas. Dobra, wiecie co, ja myślę, że zakończymy tutaj ten odcinek w sumie. Bo i tak mamy tam cisnąć aktualnie do sterowni i bronić się przed przymierzem, także to może będzie trwać troszeczkę. A tymczasem wiecie co, ja się z wami pożegnam. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oczywiście widzimy się w następnych odcinkach. To by było na tyle i pamiętajcie też o reflinku, który jest w opisie, a ja się z wami tym razem żegnam i cześć wam wszystkim.